Trenerze, dzisiaj nie mieliście jakby nic w tabeli do wygrania, ale chyba styl, jaki zaprezentowała pana drużyna, nie zadowoli pana.
Pewnie, że nie zadowoli, bo przegraliśmy ten mecz. Gratulacje dla zespołu z Gorzowa. Zagrali bardzo dobry mecz, ale trzeba przyznać, że my po prostu im na to pozwoliliśmy i konsekwencją jest to, że przegrywamy ten mecz 19 punktami. I tyle.
Weronika, indywidualnie bardzo dobry występ, ale jako kapitan nie możesz być zadowolona ze swojego zespołu.
Ani jako indywidualnie, ani jako kapitan no, nie jestem zadowolona z tego meczu, bo nie zrobiłyśmy nic, co powinnyśmy. Tak naprawdę przygotowywałyśmy się do tego trochę czas, kilka dni do tego meczu. Wiedziałyśmy, co mamy robić, ale tak naprawdę nie spełniłyśmy niczego, co trener nam pokazał, tak? Więc tylko możemy do siebie pretensje, że tak to wyglądało. No, mamy nadzieję, że w przyszłości wyciągniemy konsekwencje z tego wszystkiego i pokażemy, że jesteśmy walecznym zespołem i że to po prostu się więcej nie wydarzy.
Mhm. Panie trenerze, nasze zwycięstwo, ale też zwycięstwo Ślęzy. Taki scenariusz chyba przed dzisiejszym meczem bralibyśmy w ciemno.
No to na pewno. No, szczerze mówiąc, Ślęza już w tym sezonie wielokrotnie prowadziła po pierwszej połowie i tym razem w ostatnim meczu swoim, bo Ślęza nie wchodzi do play-offów, zrobiła dla nas kapitalną robotę i ten mecz przepchała i może nie przepchała, bo kilkanaście punktów bodajże wygrała, czyli to widać, że bardzo dobrze zagrały ten mecz. My tylko z tego się możemy cieszyć. Liczyliśmy na to, że Gdynia jak do tej pory nie przegrała Arka meczu, to i nie przegra z Bydgoszczą i tutaj pojedynek był jednostronny, no ale my musieliśmy zrobić swoje. A więc przede wszystkim tak naprawdę liczyliśmy na to, że musimy przejść Bydgoszcz, żeby grać u siebie, tym bardziej, że po playoffach zaraz ruszamy do Rumunii, jeszcze testy te wszystkie i tak dalej, te sprawy logistyczne, organizacyjne dla nas zdecydowanie lepiej, kiedy startujemy w playoffach u siebie na hali. A co do meczu, no mówię, no tak jak ta kolejka była niesamowita, taki ten mecz był niesamowity. Tak naprawdę dziewczyny w pierwszej połowie zagrały koncert na tle tak mocnego przeciwnika, jakie są Polkowice. No po prostu zrealizowaliśmy wszystko i w obronie, i w ataku, co chcieliśmy, konsekwentnie do bólu, z wiarą w to, co żeśmy sobie zaplanowali i naprawdę przyniosło to niespodziewany efekt. Ponad 30 punktów, a później naprawdę wzięły na siebie indywidualności Polkowic w trzeciej kwarcie ciężar gry na siebie, zaczęły wpadać niesamowite trójki. Weronika bodajże dwa razy zrobiła akcję 2+1, czyli tych trójek oprócz 5 to jeszcze dwie, czyli było ich 7 i stąd zrobił się problem. No bardzo, bardzo się cieszę z tego, że ta czwarta kwarta znowuż, mimo tego, że to była bardzo trudna, to po prostu była w pewnym momencie nerwowo, bo zrobiło się 10 punktów z 30, ale później ta końcówka od czwartej minuty w naszym wykonaniu wpadło kilka rzutów, konsekwentnie żeśmy grali Także no niesamowity mecz, jeden z takich, który na pewno na długo zapamiętam. Tym bardziej, że już nie pamiętam, kiedy dostałem przewinienie techniczne u siebie na hali, także gratuluję odwagi <laughs> sędziemu. Ogólnie mówiąc, trochę humorystycznie, ale było dużo nerwów i udzieliły się one również i mi. Mogę tylko zespół przeprosić, że tak się zachowałem, a ogólnie mówiąc, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa i na ręce pani kapitan składam gratulacje i dziękuję trenerowi za gratulacje i Weronice również, bo po prostu naprawdę zagraliśmy dzisiaj kapitalne zawody.
Kasia, chyba nic lepiej mentalu zespołu nie buduje przed playoffami jak takie zwycięstwo.
No tak, dziękuję również za gratulacje i faktycznie szykowałyśmy się do tego meczu ostatnie 2 dni, bo teraz zbyt dużo czasu nie ma między meczami na przygotowania, ale na tyle, ile mogłyśmy i z tego się bardzo cieszę, że w końcu realizowałyśmy założenia, które przed meczem gdzieś nam sztab trenerski dał, więc to było widać od początku. Chęć, zaangażowanie w walkę i wiedziałyśmy po prostu, o co gramy. Musiałyśmy ten mecz wygrać, żeby mieć przewagę hali w pierwszej rundzie play-off, a że to się tak potoczy, jak się potoczyło, to na to nawet nie liczyłyśmy, ale cieszymy się bardzo, że tak jest. I wierzę w to, że właśnie teraz przed tym najważniejszą częścią sezonu taki mecz zbuduje zespół na pewno i będziemy teraz już w każdym meczu grały z taką chęcią, agresją od początku do końca i zajdziemy wysoko.
No, tu trenerze jeszcze się pojawiło pytanie odnośnie Pucharu Polski. Z jakim celem i nastawieniem jedzie zespół?
A gdzie ono się pojawiło?
Od Radia Gorzów.
Aha, no, nie słyszałem. To jest po drodze. Zawsze Puchar Polski dla nas jest po drodze. Nie napinamy się, chcemy zawsze zagrać i gramy o zwycięstwo. W zeszłym roku byliśmy bardzo blisko, bo pokonaliśmy Lublin. Po dogrywce przegraliśmy z głównym faworytem, z Arką Gdynia, więc mimo tego, że żeśmy nie mieli jakichś nie wiadomo wielkich celów z Pucharem Polski. Kiedyś to był Puchar Polski, faktycznie był za awans, było miejsce w Eurolidze, kiedy Polska miała dwa miejsca w Eurolidze, było o co walczyć, było naprawdę, to był prestiż, rozgrywki trwały nie 6 zespołów, tam 5 najlepszych zespołów, tylko były rozgrywki od drugiej ligi przez pierwszą ligę, ekstraklasę i tak dalej. To był naprawdę bardzo duży prestiż tego wszystkiego. Dzisiaj tylko się trzeba cieszyć z tego, że jest sponsor główny Suzuki, a więc na pewno troszeczkę ta ranga wzrosła. Jedziemy, tak jak powiedziałem, walczyć w każdym meczu, ale dla nas najważniejszą częścią sezonu mamy przed sobą, będą play-offy, mecz Eurocupu, bardzo trudny wyjazd nas czeka do Rumunii i teraz tylko wszystko trzeba zrobić, żeby naprawdę mentalnie, mieliśmy też taką sytuację, która po prostu była dla nas mentalnie bardzo trudna, bo Megan Gustafson Spadła, tak wydawało się, że po prostu no, mocno skręciła nogę, ale wróciła na boisko, pokazała charakter i mentalnie nas wzmocniła. Jak będzie w playoffach? Zobaczymy. Następna runda na pewno będzie bardzo trudna. Ona jest zawsze trudna dla zespołów, które są wyżej w tabeli, ponieważ w tym momencie ustawiasz się w roli faworyta i trzeba to po prostu umieć udźwignąć. Poznań pokazał, że potrafił wygrać na wyjeździe i w Bydgoszczy i tak dalej. Ten mecz żeśmy przełamali bardzo szybko i ten mecz ostatni o niczym nie świadczy. Musimy po prostu go zresetować i nastawić się mentalnie na bardzo trudny pojedynek w układzie pierwszej rundy playoff.